Zaledwie miesiąc po premierze anime wystartowała manga pod tym samym tytułem, która zmieściła całą fabułę anime w zaledwie trzech tomach. Tylko czy to miało sens? Ponieważ mamy tutaj do czynienia z tytułem muzycznym, anime ma znacznie łatwiej, ponieważ można za jego pomocą przekazać piosenki i zdecydowanie łatwiej emocje. Chociaż sama manga niejednokrotnie na bardzo wielu przykładach udowadniała nam, że równie mocno potrafi przekazywać emocje, nawet jeżeli nie silniej. Jednak czy jest tak w przypadku mangi Carole and Tuesday? Hmm, z tą mangą mam troszeczkę tak, że kiedy widziałeś anime, to manga wydaje się takim dodatkowym elementem dla bardzo zatwardziałego fana tytułu. Natomiast jeżeli nie widziałeś jeszcze anime, to ta manga to jest taka broszura reklamowa samego anime. Oczywiście sama manga jest przepięknie narysowana, znajdują się tutaj również bardzo ciekawe eksperymenty graficzne, które próbują przekazać nam w ten sposób, jak brzmi muzyka danego piosenkarza. Ale, no właśnie, zawsze mam to uczucie ale, kiedy sięgam po ten tytuł. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani tą mangą, to myślę, że jest to tytuł zdecydowanie dla bardzo zatwardziałego fana, albo na przykład tytuł, który właśnie przeczytacie, zanim zdecydujecie się oglądać całe anime, aby dowiedzieć się, czy w ogóle jest to tematyka dla Was. A teraz Wy dajcie mi znać, co myślicie o Carole and Tuesday, czy wyśpiewały sobie swój sukces.